Mam dyp. Mam sto subów. sto dwanaście subów. Jestem bardzo szybki, ponieważ jakieś ponad miesiąc temu stykło mi sto subów. Ponad miesiąc temu. Jestem w cholerę punktualny. Oczywiście mam moich widzów w dupie, więc dlatego to jest miesiąc po tym, jak mi stykło te sto subów. Dlatego mam teraz sto dwanaście. Tak szczerze, gdybym punktualnie musiał to nagrywać, to musiałbym to na koloniach nagrywać i trochę by to było takie kiepskie, ale może być. Oczywiście, dziękuję wam za pięćdziesiąt multikont Krystiana i Maćka. Jest też dwunastu innych widzów, których, których też szanuję. Na przykład Tanie Militaria. Ba- bardzo długo zbierałem się do nagrywania tego specjala. Chyba... No, zgadnijcie, ponad miesiąc. Ale mniejsza o to. Tak szczerze nagrywam to jeszcze przed szkołą, bo mamy na później i trochę boli mnie fakt, że znowu na korytarzu będę słyszeć dobre, pomarańczowe, dobre, Ten dobry kawał z hajzowników wziąłem.
Dobre. Pomarańczowe. Dobre. Pomarańczowe. Dobry kawał.
Z hajzowników wziąłem.
Dobre.
Pomarańczowe,
Dobre. Pomarańczowe. Pomarańczowe.
Dobre, Pom pom pomarańczowe, Ten dobry kawał z hajzowników wziąłem.
Pomarańczowe. Dobre. Pomarańczowe.
I ludzie nie rozumieją faktu, że to już jest powoli takie nudne i po prostu ja bym wolał na korytarzu słyszeć na przykład dobre, czerwone. Tak trudno. Czerwone. Czerwone. Dobre. Czerwone. W ogóle, trochę mi dziwnie tak nagrywać, wiecie, na łóżku i gadać do aparatu, ale czuję się tutaj tak jakby na jakichś nagraniach ISIS. To jest creepy. Nie wiem tak szczerze, czy nagrywać filmiki tego typu, czy nie. No cóż, jestem zwiastun. Dziękuję za te sto dwanaście subów, za sto dwunastu widzów, za sto multikont. Dziękuję. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnych odcinkach. Żegnam.